Witam. Piła formatowa z, sprowadzona z zachodu Samco w włoskiej produkcji. Piła z wózkiem trzy metry długości, z podcinakiem do płyty meblowej. Podcinaczek jest tutaj widoczny. Akurat oni chcieli tylko płytę, taką M D F-kę, także dodatkowo ma kątownik taki fajny wysuwany do drobnych elementów oraz zwykły duży kątownik, duży przymiar do formatowania z, z jedną zapadką. Piła w oryginale w bardzo ładnym stanie oraz druga piła, jest to też włoska produkcja, model Sigma. Też bardzo fajna, bo to jest pilarko-frezarka znowu z kolei. Wózek bezluzowy, bardzo fajnie ułożyskowany na takim pręcie, bardzo masywny, o długości przejazdu sto pięćdziesiąt centymetrów jest skoku tego wózka. Też jest bardzo wyposażona w taki fajny kątowniczek do, do kątów ze zderzakiem, dodatkowo wózek do dłuższych elementów, frezarka na osobnym silniku. Piła ma regulację wysokości oraz kąta. Tak, tu jest, o, aż ma sześć kilowatów, ale to jest cała, cała maszyna, bo będzie miała po trzy kilowaty i frezarka, i, i pilarka. Bardzo ładnym stanie jest ta maszynka, jeżeli chodzi o, o stół i o wszystko. Zapraszamy, dodatkowo wiele, wiele innych maszyn. Załadunek zapewniony oraz tani transport.